Poważna sprawa, aukcja charytatywna, cała akcja charytatywna na rzecz Michaliny Maciejewskiej. Wspaniała dziewczyna, chora na mukowiscydozę od małego. Pieniądze są zbierane, żeby no w zasadzie uratować jej życie. Więc kilka moich gratów zostało przekazanych na tą aukcję. Wszystkie namiary będą tu i na samym nagraniu, i w linkach w opisie. Także możecie licytować kupę fajnych przedmiotów. Jeśli chcecie moje graty, to przekazałem puchar za pierwsze miejsce na Międzynarodowym Pucharze Polski, który wygrałem bez kolana, bo w półfinale miałem kontuzję. Ci, co oglądają, to pamiętają, to wiedzą. A kolejne, co przekazałem, no to dyplom za drugie miejsce w walce o pas mistrza świata z 2016 roku. Walka, którą podjąłem w zastępstwie innego zawodnika. Miałem tylko 6 tygodni na przygotowanie się, więc również jest to dla mnie, że tak powiem, wartościowa pamiątka. I trzecia rzecz, jaką przekazałem, to jest krzyż kawalerski sztuk walki, który otrzymałem między innymi za tą działalność <laughs> moje paplaniny na YouTubie, czyli za promowanie ducha Budo i Bushido i promowanie sztuk i sportów walki, generalnie za mówienie jak jest. Także te rzeczy są do nabycia, jeśli chodzi o moje fanty, dużo innych rzeczy, ale również oczywiście możecie przekazywać fundusze, nic nie kupując, jeśli nic z tego nie przypada wam do gustu, a po prostu chcecie pomóc, także pieniądze możecie również przekazywać. Kontakt do organizatorów, wszystkie linki będą umieszczone tutaj w nagraniu i pod spodem, także zachęcam Was do pomocy i proszę Was o pomoc dla Michaliny. Także rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze i pomóżcie Michalinie zrobić to samo, rosnąć w siłę i dobrze się bawić swoim życiem. Pozdrawiam, do zobaczenia.